Siema, dzisiaj mamy 10 kwietnia. Nagrywam na zapas, żeby się wyspać po nocce jak człowiek i nie musieć nagrywać danego dnia. Także mam nadzieję, że recenzja syropu Hop Cola wam się podobała. Jeżeli polecieliście do sklepu i wam się spodobało, to dajcie opinię. Nikt pewnie nie kupił, jakby jebać Menele Daily recenzje, one nie są rzetelne w ogóle. Jeszcze zapomniałem dać w ogóle ocenę w skali od 1 do 10, także ja bym dał 9,5. Tylko dlatego, że no nie jest to to samo co zwykła cola. Czuć, że jest to taki koncentrat, ale dobra, mniejsza. Przejdźmy do punktu kulminacyjnego dzisiejszego odcinka. Nie wiem, czy pamiętacie, miałem stand-up w jednym odcinku i dzisiaj opowiem wam kolejny żart, dowcip tak zwany. Dobra, więc już mówię. Przychodzi koń do baru i mówi: dzień dobry. <laughs> Kurwa. I mówi: dzień dobry, poproszę piwo. No i barman, podając mu te piwo, mówi: szczerze mówiąc, rzadko widujemy tutaj konie. <laughs> I koń odpowiada, no i koń wtedy mówi, że co tu się kurwa dziwić, jak piwo po 30 zł.